Jest dla naszego tańca. Dla tańca, którego nie będzie.
Jeden taki główny opisował projekt tych zdjęć, bo one są dobre.
Dobry wieczór panu. Serdecznie witamy Państwa na gali, e, prawie jak Oscarowej, jak, jak patrzę na, na, na wszystkich, którzy dzisiaj, e, szczególnie panie, tak, e, podsumowującej pięć lat Teatru Pneumatycznego.
Szczególnie panie tutaj.
E, bardzo cieszymy się, że jesteśmy. Oczywiście pewnie wiecie, że jest jakaś część artystyczna i będzie się działa na scenie, ale to za jakieś piętnaście minut, bo na razie oddaję głos panu burmistrzowi.
Szanowni Państwo, no, mm, mam nadzieję, że dane mi będzie jeszcze zabrać głos i kilka zdań powiedzieć. Wtedy odniosę się do tego jakże zacnego, aczkolwiek ciągle pełnego świeżości wieku lat pięciu, ale już dzisiaj można pogratulować i być dumnym e, właśnie takiego jubileuszu. Ja mam nadzieję, że wszyscy tu obecni będziemy spotykać się na wielokrotności e, tej, tego okresu, który e, będzie świadczyć o tym, że nasz Teatr Pneumatyczny, Augustowski Teatr Pneumatyczny rozwija się tak świetnie jak do tej pory. E, Pozwoliłem sobie z okazji tego jubileuszu ufundować coś słodkiego, czytaj tort, ewentualnie też bąbelki. E, Chcę pogratulować e, głównej osobie, która sprawia, że możemy być tak mile, estetycznie ugoszczeni ucztą duchową, jaką do tej pory wielokrotnie wyświadczył nam Teatr Pneumatyczny. Pawle, bardzo serdecznie dziękuję.
Paweł, ręce się trzęsą, tak?
No trzęsą się, bo ja tam jeszcze galę dopinam na górze. Więc jedzcie tak bez pośpiechu. I pijcie, żeby się dobrze bawić.
Właśnie chciałam powiedzieć, że jakby co, to pomogę.
Jest zawsze z nami pani Ania, która zawsze pomaga.
Nie boisz się?
To chodź bliżej, Marcin. Nie?
No proszę.
Trzymaj rękę na pulsie.
Nie ma naszego człowieka od szampana.
No właśnie, tego głównego. On już trochę w różnych miejscach ścian pozalewał.
Brawo.
Do emerytury daleko.
Planuję, to nie
Jeszcze raz.